Cześć, z tej strony Goofys tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i witam Was już w kolejnej informacji na moim kanale. No, jak i również tym samym pierwszej po dwóch lub miesiącach lub po, je, po miesiącu. Jak wiadomo, nie wrzucałem przez miesiąc filmów, no bo po prostu mój telefon na przykład się z-, popsuł, o, nawet zalogowanie Gmaila nic nie dało, tak więc wracam na mój kanał. Dopóki gdy nie skończę szesnastu lat, to tylko tu będę wrzucał filmy. E, kanały, które będą subskrybowane nie przeze mnie, a przez moją siostrę, odsubskrybuję je. Tak. I będę wrzucał kolejne filmy na YouTube. Tak. Ze starymi kreskówkami. No jak wiadomo, nie wrzucałem jeszcze przez miesiąc odcinków recenzji, odcinków SpongeBoba, jak i mojej opinii seriali animowanych z Polski, więc tę serię zacznę właśnie na tym kanale wrzucać. Będę również kontynuować wrzucanie filmów również z innych serii, nie tylko tych, których wymieniłem. Tak. Będą również pojawiać się unboxingi i wiele innych. Jak wiadomo też nie tylko. Tak więc dopóki gdy nie skończę szesnastu lat, właśnie będę tam wrzucał filmy. Dopóki gdy nie skończę szesnastu lat. A jak skończę, to już będę na komputerze wrzucał filmy. I co jeszcze powiedziałbym? No jak wiadomo, kanał ten przecież no jest od kill, przecież prawdopodobnie od chyba trzech lat, tak więc wkrótce będzie minęła prawdopodobnie trzecia rocznica założenia mojego pierwszego zbanowanego kanału. Tak. I jak wiadomo, również będę kontynuować moją opinię seriali animowanych zagranicznych oraz historia polskich wydań zagranicznych kreskówek. Filmy z Toting Tomem będę wrzucał prosto z telefonu mojego taty. Jeszcze jedno, zanim się pożegnamy. No, mój kanał, teraz tam będę wrzucał filmy, dopóki gdy nie skończę szesnastu lat. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!